Czym jest Mariposa Odnova? To przede wszystkim Twoja bezpieczna przystań dla duszy, ciała i psychiki. Tworzymy tutaj ze specjalistkami przestrzeń o kobietach i dla kobiet. I dążymy do odnowy wewnętrznej i zewnętrznej. A co dla Was organizujemy? Przede wszystkim wyjazdy warsztatowe, a w nich terapia indywidualna i grupowa, warsztaty dietetyczne, joga, medytacja, fitness oraz masaże, a także artystyczna przygoda poprzez malarstwo. Nasze wyjazdy tworzymy przede wszystkim dla kobiet, które zmagają się z depresją, zaburzeniami odżywiania, zaburzeniami nastroju oraz lękowymi, a także toksycznymi relacjami. Brzmi jak coś dla Ciebie? Super, bo właśnie jesteśmy w trakcie zbierania zapisów na nasz październikowy wyjazd do malowniczej Willi Vinci w Rozewiu. Ale o tym więcej w opisie. Jeśli macie pytania, piszcie śmiało i słyszymy się już wkrótce.